Witam serdecznie na kanale IWI Tarot, osoby spod znaku byka. Witajcie kochani i się kłania. To czytanko jest dla Was na czas od dwunastego do osiemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pamiętajcie, że te czytania są ogólne i będą z każdym rezonowały. Jeżeli jesteś nową osobą, zapraszam, byś właśnie zasubskrybował ten kanał. Być może z czasem okaże się, że coś znajdziesz również dla siebie. <laughs> A tymczasem zobaczmy, jakie mm, mm, przyjdą do Ciebie rady, ostrzeżenia, a na koniec odpowiedzi z kart anielskich. Dlatego zapraszam Cię, byś już teraz um, ułożył sobie um, pytanie do kart anielskich. Ta odpowiedź przyjdzie do Ciebie pod koniec tego czytania. No dobrze, co u byka od dwunastego do osiemnastego czerwca? Byk od dwunastego do osiemnastego. Od dwunastego do osiemnastego czerwca. Zobaczmy, kochani, co tutaj do Was przychodzi. Hmm. No daj. Ogólna energia na ten tydzień. Co przychodzi? Co odchodzi do przeszłości? Hmm. Rada i ostrzeżenie. A co my tu mamy na spodzie? Przychodzisz... Hmm. As denarów, ósemka kielichów, czwórka mieczy. Myślę, że przychodzisz z nadzieją, by stworzyć coś nowego. Odchodzić chcesz od, nie wiem, od choroby, od złych wspomnień. Hmm. No zobaczmy. Główna energia dla Ciebie, byku, to piątka kielichów. Byk za kimś tęskni. Ewidentnie za kimś tęskni. Coś się rozlało, zburzyło, odeszło. No tak, czy ktoś odszedł?
Rozpaczać będziesz... Hmm. Co się takiego może wydarzyć? Piątka kielichów dla byka w głównej energii. Co takiego przychodzi? Dziewiątka kielichów. No dziewiątka kielichów to fajna karta. To jest radość z towarzystwa. A może będziesz wspominać, jak miło spędziłeś czas w towarzystwie kobiety czy mężczyzny. Hmm. Pałkować myśli te same non-stop w kółko. I taki zastój stworzysz w tym tygodniu przez to. Ciekawe. Nic. No, dziewiątka kielichów, dziewiątka kielichów. Hmm. Nowa miłość? No proszę. Czyżby byk się zakochał? Był na imprezie, albo może być potem to wspominanie, yy, analizowanie w głowie. <laughs> No dobra, patrzmy dalej. Co przychodzi do ciebie, król kielichów? No, mężczyzna, który jest z charakteru bardzo przyjemny, pomocny, kieruje się często intuicją, pomaga również innym. Może tobie pomógł w czymś. Hmm. To może być ojciec, to może być mąż, to może być przyjaciel, znajomy, albo to jest ktoś, kogo dopiero poznajesz. No, król kielichów. Może to również być szef, więc u każdego może znaczyć ta karta zupełnie kogoś innego. Może to jesteś właśnie ty. Król kielichów, król kielichów. O co chodzi? Co przychodzi do króla kielichów? Zwycięstwo. Hmm. Nad, nad czymś, nad jakimś projektem? A może kogoś poznałeś, czy poznałaś? Hmm, poczujesz żagle w, w wiatr w włosach. <laughs> Nie wiem, po prostu ten ogień, wiecie, to, tą radość, szczęście, to, że mi się coś udało, że y, może poznajesz kogoś, z kim nadajesz na tych samych falach, coś w tym stylu. To przychodzi do ciebie, ta nowa miłość być może.
Dlaczego szóstka buław? Szóstka buław. I słońce. No proszę. Czyli to jest takie spełnienie. Jeżeli byłeś czy byłaś samotną osobą, tutaj masz szansę poznania kogoś nowego do związku, nawet powiedziałabym długoletniego. Słońce mówi również o ciąży, więc możesz w tym tygodniu dowiedzieć się, że jesteś w ciąży. To nie do licznych oczywiście pań, które są spod znaku byka, ale też ta karta to oznacza. Słońce również mówi o wyjazdach, o miło spędzonym czasie, o tym, że rozkwitasz, że spełniasz swoje marzenia. Czujesz, że żyjesz, więc tak, tak właśnie możesz się poczuć w tym tygodniu. Co odchodzi od ciebie, byku? Co odchodzi od ciebie, byku? Dwójka kielichów, czyli już jakieś spotkanie było. Już spotkanie było, gdzie no, <laughs> to jest takie dogadywanie się, to jest spotkanie bratnich dusz. To jest coś, kogoś spotkałeś, ponieważ miałeś spotkać tą osobę, czy miałaś. Jakby to przeznaczenie było. I tutaj się już może... I ten początek już był. Czyli tak jakby no, coś już rozpocząłeś, czy rozpoczęłaś w swoim życiu, jakąś relację. To tak wygląda, jakbyś był, czy była singlem i już nim nie jesteś. I się ta znajomość po prostu rozwija. No, a jaka jest rada? Rycerz mieczy, nie walcz z uczuciem. Nie bądź taki hardy, czy harda. Rycerz mieczy, rycerz mieczy. Rycerz mieczy jako rada. Dlaczego? Ponieważ to, co się dzieje, daje ci spełnienie.
Będziesz mógł realizować swoje, nie wiem, czy tu chodzi o związek, czy yy, może pójdziesz za swoją pasją. Każdy, to tak jakbyś, karty mówią, nie broń się przed przeznaczeniem, ponieważ i tak cię dorwie. Jesteś pod opieką sił wyższych i tak naprawdę mm, ta relacja, czy ta praca będzie długo trwała, długoterminowa, więc to jest coś dobrego dla ciebie, z czego warto skorzystać. Mm, jakie jest ostrzeżenie? No właśnie, <laughs> paź mieczy. Bądź bardziej ufny może, mm, bo, ci, bo możesz stracić tą okazję, która przychodzi do ciebie w tym tygodniu, a może już jest w trakcie jakiegoś, jakaś znajomość się tutaj rozwija, czy jakiś biznes się tu rozwija, cokolwiek to jest, jest dobre dla ciebie. Ostrzeżenie paź mieczy, paź mieczy jako ostrzeżenie. Patrzmy, patrzmy, ostrzeżenie. No właśnie. Czy ty wolisz wciąż płakać nad rozlanym mlekiem, że tak powiem? No nie. Warto byłoby po prostu odejść od tych energii, ponieważ no, czas ucieka, słuchajcie, czas ucieka, a ty, jeżeli będziesz w tych myślach negatywnych, będziesz stać w miejscu i nic tak naprawdę w twoim życiu się nie będzie działo. Dobra, zobaczmy, co mają aniołki do powiedzenia dla osób spod znaku byka. Oczywiście od dwunastego do osiemnastego czerwca. Od dwunastego do osiemnastego czerwca. Odpowiedzi anielskie dla byka. Zobaczmy, co mają do powiedzenia. Pomocni ludzie. <laughs> Pomocni ludzie. Będą byka swatać? <laughs> Żartuję. Pomocni ludzie. Pomocni ludzie. Niniejsza karta oznacza, że najwyższa pora, żebyś poszerzył swoje grono przyjaciół. Może również dotyczyć potrzeby zwiększenia liczby znajomości i o charakterze zawodowym, poświęcić nieco czasu w celu stworzenia powiązań osobistych bądź zawodowych, dzięki którym będziesz szczęśliwy i odniesiesz sukces. Karta ta może oznaczać również, że do Wykonania zadania, którym się obecnie zajmujesz, konieczne będzie skorzystanie z pomocy osób z Twojego otoczenia. Może to dotyczyć profesjonalistów zajmujących się tematem, nad którym aktualnie się głowisz, jak i inne osoby z grona Twoich znajomych. Pamiętaj, że inne osoby z Twojego środowiska zawodowego mogą posiadać wiedzę cenną w marzeniu się z po-, w mierzeniu się z podobnymi trudnościami. Karta oznacza, że wkrótce do Twojego życia wkroczy ktoś, kto pomoże Ci urzeczywistnić marzenia. No proszę. No nic dodać, nic ująć. Po prostu spełniaj się, byku. Łap tę okazję. I ja życzę Ci wszystkiego dobrego, szczęścia oczywiście i do następnego razu. Pa!